Nie krzyczała w zły czas. Nie wiem sam, gdzie zginę, kto mi będzie kopał grób. Czy nie żal mamuś będzie? Jakby mi, nie, jakby mi, synku, nie było żal, tyś na moim sercu spał. To, drodzy Państwo, pieśń w szybkim tłumaczeniu ukraińska, która była śpiewana przy otwartych trumnach młodych najczęściej ludzi, którzy zginęli na Majdanie w obronie wolności Ukrainy. Taki dramatyczny dialog między mamą i synem, który idzie na śmierć. Bogdan Solczanyk, dwadzieścia dziewięć lat, świetnie zapowiadający się historyk i socjolog, wykładowca mimo młodego wieku na Uniwersytecie Katolickim we Lwowie. Zginął na Majdanie dwudziestego lutego, gdy budował, odbudowywał barykadę. Wziął z Uniwersytetu we Lwowie bezterminowy urlop. Mówił czasami, że statkom najbezpieczniej jest w porcie, ale przecież nie po to się je buduje, by w porcie stały. Ustyn Hołodnik, dziewiętnaście lat, liceum wojskowe. dwudziestego lutego przenosił zabitych przy stacji metra Kreszczatyk. Kula snajperska kaliber siedemdziesiąt przecinek sześćdziesiąt dwa milimetry trafiła go w prawe oko. Snajper strzelał, żeby zabić. Bogdana Solarczyka snajper stojący po stronie reżimu Janukowicza, pisał kolega zabitego z uniwersytetu, strze- snajper strzelał, żeby zabić. Teraz jak nigdy widać, na czym polega przestępcza działalność reżimu Janukowicza. Na zabijaniu najlepszych, jakich, jakich mamy. Strzelano do mężczyzn i kobiet, nawet do niepełnoletnich. Strzelano do przyszłości Ukrainy. Leon Polański, Polak z Ukrainy, kolejarz, lat trzydzieści osiem. Sam zgłosił się do obrony Majdanu. Zginął w czarny czwartek dwudziestego lutego. Pozostawił żonę i dwójkę maleńkich dzieci. To, drodzy Państwo, wspomnienie osób, których krew i ofiara życia nie powinna nigdy być zapomniana. Zwłaszcza ta ostatnia postać Leona Pola- Polańskiego, Polaka z Ukrainy, myślę, że jest bardzo ważnym znakiem i ważnym symbolem tego czasu. Między nami Polakami i Ukraińcami jest trudna historia. Nie można zapomnieć zbrodni wołyńskich, nie można zapomnieć wielu rzeczy. Myślę, że niepotrzebnie niektórzy teraz o tym przypominają.
To, że mamy w pamięci ofiary zamordowane przez ukraińskich nacjonalistów, nie powinno, nie powinno zasłaniać nam tej chwili, gdzie wszyscy powinniśmy, jak potrafimy najlepiej, przez pomoc materialną, przez pamięć, przez modlitwę, jak to potrafi, kiedy powinniśmy Ukraińców wspierać. Proszę Państwa, bardzo chcę podziękować wszystkim, którzy tutaj są. Jakby nawet te słowa brzmiały dość górnie, to myślę, że doskonale wiemy, co to znaczy niepokój o ojczyznę, niepokój o dom, niepokój o najbliższych. Ten dialog matki z synem na początku, myślę, że on jakby przypomina, jak wielkich tragedii doświadczają, doświadczają Ukraińcy, bo tych trójki ludzi i innych, o których tutaj trudno wspominać, kilkudziesięciu zabitych, już im życia nikt nie wróci. I całej historii, która z nimi jest, i tego wszystkiego, co mogliby jeszcze dla Ukrainy zrobić.